Cześć, z tej strony Karol z kanału Stodoła Bez Doła. Za chwilę podzielę się z Wami kosztami naszego stanu zero w 2024 roku. Ile wydaliśmy pieniędzy na materiał, na co dokładnie, jaki był koszt robocizny. Sumujemy sobie to wszystko, tak żebyście wiedzieli, z czym trzeba się mierzyć, ile pieniędzy szykować na to, aby dom podobny do naszego można było zbudować. Ale najpierw pokażę Wam ostatni etap, czyli lanie chudziaka i zabezpieczanie folią przed mrozem naszego stanu zero. Przechodząc do kosztów naszego stanu zero. Pierwszy koszt to była geodetka, która przyjechała, wytyczyła osie budynku, zanim budowlańcy przystąpili do prac, do wykopów. Koszt przyjazdu i wytyczenia osi to było 1000 zł. Kolejnym kosztem była stal konstrukcyjna, druty FI 12 i FI 6. FI 12 w kwocie 3,5 tysiąca za tonę, FI 6 w kwocie 3900 za tonę. Całości było około 700 kg FI 12 i 200 kg FI 6 oraz 10 kg drutu wiązałkowego do kręcenia zbrojenia. Całość stali na stan zero to był koszt 2817 zł. Następnie 400 zł wydaliśmy za drewno i wkręty do wykonania ławic, ław, jak zwał, tak zwał, miejsc, na których geodetka mogła wytyczyć punkt 0, wysokość 0 budynku oraz osie. Na cały stan 0, tu już mam zsumowane, wydaliśmy na paliwo do agregatu prądotwórczego, bo jeszcze prądu nie ma w okolicy, 256 zł. Jeżeli chodzi o beton B25 w klasie W8, czyli z tym dodatkiem wodoszczelnym na wylanie ław fundamentowych, było to 10 900 zł. Zaokrąglam tu groszowe sprawy, żeby lepiej to brzmiało. 10 900 zł. Było to 25 metrów sześciennych betonu. Do tego dochodził koszt pracy gruszki, niecałe 2 godziny wraz z dojazdem 570 zł. Rury przyłączeniowe PCV przygotowane po to, aby można było przez nie później przepuszczać instalację, 120 zł. Piasek, siany do murowania, cała wywrotka 25-tonowa 800 zł. Kolejnym materiałem budowlanym, który zakupiliśmy, były bloczki fundamentowe w ilości 1530 sztuk, czyli około 28 palet. Koszt tego materiału to było 5014 zł. Cemaplas 4 sztuki 5-litrowe 138 zł. Folia pod bloczki fundamentowe, na której murowali, 4 sztuki po 30 metrów w grubości 1 mm, 320 zł. No i cement, tona i dodatkowe 6 worków, które brakło, 1012 zł. Dodatkowo kupiliśmy również spray do zaznaczania punktów, taki kolorowy, 24 zł. Żwir, frakcja 8 na 16 do wykonania trzpieni budynku, 1 tona 140 zł. XPS 15 cm, 44 paczki po 1,5 metra, to było 3962 zł. Folia kubełkowa 4 sztuki po 20 metrów na metr 246 zł. Pianka do klejenia XPS-a 159 zł. Izolacja fundamentu marki Weber 901 i bitumen 5 wiader, około 2300 zł. Szczoty i kije do smarowania izolacji fundamentów 80 zł, 4 sztuki. Piasek do zasypu fundamentów, tutaj braliśmy piasek z dwóch miejsc, było 7 wywrotek 25-tonowych i 6 wywrotek 20-tonowych, łącznie 295 ton piasku do zasypu. Był to koszt 7200 zł. Następnie potrzebowaliśmy chudy beton, chudziak, beton B10. I tak całościowo, już zliczając to, co dowozili, to było 7850 zł. Dodatkowo do tego musimy doliczyć koszt pompy, pompogróżki 370 zł oraz dwa razy dojazd, no bo musieliśmy domawiać beton, 615 zł.
Kolejnym kosztem były rury do kanalizacji pomarańczowe 1251 zł. OSB do szalowania słupów 225 zł. No i na końcu folia w grubości 0,2 na całe 165 metrów około 223 zł. I największym kosztem oczywiście takim pojedynczym, jednostkowym była sama robocizna. Było to 32 tysiące złotych. Sumując wszystko, plus minus, no bo co do złotówki nie da się tego wszystkiego obliczyć, to jest 80 800 złotych. Tyle kosztowało nas wykonanie stanu zero na koniec 2024 roku. My tu mamy 165 metrów powierzchni użytkowej wraz z garażem. Po obrysie budynku jest to około 200 metrów kwadratowych. Jeśli macie jakieś pytania, jaki materiał polecamy lub z czym musieliśmy się mierzyć, albo po prostu dotrwaliście do końca, dajcie znać w komentarzu, jakie koszty Wy ponosicie albo jakie planujecie ponieść. Zapraszamy do subskrypcji, lajkowania i dawania łapek w górę. Pozostałe elementy, bez których nie można byłoby zrobić stanu zero, wypiszemy Wam w opisie tego filmu. Każdy z Was zdecyduje, co liczy w stanie zero, czy to będzie koszt kierownika, koszt projektu, koszt map do celów projektowych, wykonanie badań gruntowych i wiele, wiele innych. Także zapraszamy do opisu. A jeśli trafiliście do nas pierwszy raz, to zapraszamy do poprzednich filmów, gdzie pokazywaliśmy, jak to wszystko powstawało, jakie prace trzeba wykonać, aby dojść do etapu, aby stać na własnym stanie zero. Gdzieś tu pojawią się poprzednie filmy z kolejnych etapów od samego początku. Jeśli chodzi o zabezpieczenie folią, w zasadzie to tylko jest rozłożenie po to, żeby nam nie przemarzał ten chudziak. Przyłożone to jest paletami, stemplami, deskami, co tam mniej więcej miałem i w miarę waży, położyliśmy. I tak zostawimy to już do przyszłego roku.